Rytuał otwarcia bramy trzy zero trzy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Harmonia i równowaga od-, i odnowa. trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku otwiera się wyjątkowa energia brama zero trzy zero trzy, będąca symbolem równowagi, harmonii i odnowy. Trójka jako liczba niesie wibrację kreatywności, duchowego wzrostu i połączenia z wyższą świadomością. To idealny moment na wprowadzenie równowagi w swoje życie i wzmocnienie swoich intencji. Podczas rytuału warto zorganizować przestrzeń wokół siebie, stworząc, tworząc spokojne i harmonijne otoczenie. Skupić się na medytacji, szczególnie na wizualizacji białego światła, które otacza Twoje ciało. Spisać trzy główne intencje na nadchodzący miesiąc i przeanalizować, jak możesz je zrealizować zgodnie z harmonią wewnętrzną. Oczywiście swoje ciało i umysł, na przykład kąpiel z solą morską, aromatyczną terapię lub afirmację. Brama trzy zero trzy to dzień, który przynosi uzdrowienie, pomaga dostrzec ser-, szerszą perspektywę i otwiera na obfitość w każdej sferze życia. Sk-, skup się na wdzięczności, przyjmij spokój i otwórz się na energię wszechświata.